Come here, help me, help me. Mysz, kurwa, patrz na to. O, tu pływała. Swimming! Swimming. I co teraz? No nie śmiej się, kurwa, tylko bierz szklankę do mycia. No i co? No zrób coś z nim.
Puśćcie ją!
Pójście. Ja myślałem, żeby podrzucić. Co zrobić? No nie, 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 nie.
Pierdalać będziecie. Pamiętaj, że masz laptopa.
W którą stronę iść trzeba?
Nie Nie. Nie wskaczę.
To myszoskoczek był. No i co teraz?
O, nie się poszedł dalej.
Halo! No help me! Co? Kill him? Kill him? Weź go zadepcz.
I don't I don't like to kill him.
Zadepcz ją. Weź ją.
I don't like to kill him.
Kurwa.
Kurwa, a dzisiaj